Siemano, z tej strony mrożon, a to jest kolejny odcinek hardkorowego freebuildu. I to taki króciutki odcinek, tylko wam pokażę, co zrobiłem w ten weekend. No i jest takie małe ogłoszenie, ponieważ no już nie jestem tutaj sam. Okej, pierwsze co się stało, no to zaczą-, zaczynam tutaj zalepiać, już w sumie prawie zalepiłem, y, to miejsce, gdzie tutaj był, były, były, było drzewo. No i okej, schodzimy na dół. Jak widzicie, już podłoga jest zrobiona. Zobaczę, tylko mam dobre opcje. Tak. Ostatnio, o, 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 o. I widzicie, kto tam hasa? O, tak się teraz to pozmieniało. Mamy nową podłogę. O, to Klina. Klina jedenaście, tak, to jest taka osóbka, która, którą możecie zobaczyć na kilku moich filmikach. No, ała. Yy, także jest tam na moim kanale, gdzieś się obiła, czy tam w filmikach z kraftowni. Tu mamy nasz magazyn kobla. Jakby ktoś naprawdę chciał, no to proszę bardzo, może się poczęstować. Yy, jak widzicie, przeniosłem sobie łóżeczko tutaj, chociaż nie wiem, czy to łóżeczko chyba było. I wykumałem, jak zrobić, żeby to tak fajnie te liany porosły we wszystkich kątach. Także wszędzie już mamy liany, liany już rosną. Tu jest łóżko kliny. Tu jest tabliczka wczoraj, piętnastego września, czy wczoraj, w momencie, kiedy ja to nagrywam, bo ja jest szesnasty, ale do was nie wiem, kiedy to trafi, prawdopodobnie we wtorek, jak już będę w internacie. No i dzisiaj wybieramy się z Kliną na spawn. Mamy siedem diamencików. Ogólnie byliśmy wczoraj tak samo jeszcze na takiej małej wyprawie. O właśnie, zrobiłem farmę zboża. No taką jak na moim, na moim tym starym save'ie, czyli dźwignia i woda, wszystko ściąga. Tutaj jeszcze muszę półpłytek poukładać, bo podwyższaliśmy, bo było po prostu, o, bo było na początku na takim poziomie, tylko taka półpłytka, ale później to wszystko wisiało w powietrzu. No i tak, tu mamy miejsce teraz, to wykopałem sam, gdzie nam rosną drzewka. W tym momencie nie rosną. I mamy dynię. Tak wczoraj jak byłem z Kliną, to sobie zwiedzaliśmy i zdobyliśmy dynię. No ale nie mamy trzciny, nie mamy melonów, nie mamy różnych innych rzeczy, dlatego idziemy na spawn z diamentami, będziemy handlować z ludźmi. Aha, no i tutaj Klina nam robi mm, kopię. Tu będzie hodowla naszych zwierzaków. Taki wymyśliłem, taki, to taki będzie styl tutaj ścian, to znaczy to i to.
creeperki i te stone bricki naprzemiennie. Ale chyba teraz nie będę tego robił, bo po prostu zaraz się wybieramy na spawn. No niestety filmu nie, nie nakręcę ze spawnu, ponieważ Klina nie chce yy, użyczyć swojego głosu w filmie. A taka, taka wyprawa, jak nie będę mógł z nią rozmawiać, no niestety troszkę nie ma sensu. O, możecie napisać w komentarzach, yy, czy chcielibyście takie odcinki, żeby też było słychać Klinę. I byśmy się może gdzieś wybrali. Patrzy tym okiem jednym, tu drugie jest tak tajemniczo ukryte. No i w sumie to chyba tyle, w sumie nic więcej się nie zmieniło. Aha, jeszcze coś się zmieniło. Nie, jeszcze taka fajna rzecz. Tutaj po prostu mm, przenosi się trawa, dlatego to jest takie in progress. Bo się okazało, że jak zabiliśmy tam jednego mm, kogoś tam wczoraj, to Klina dostała od niego właśnie klocek trawy, więc cały ten mój tunel tam to już przeszłość, niepotrzebny. I tą moją mm, ozdóbkę udało mi się przesunąć o jeden w lewo. Nie udało, udało mi się nie zginąć, całe szczęście. No i, i jakoś to teraz wygląda. No w każdym razie teraz walczymy, żeby ten nasz zwierzyniec sobie mm, za-, przenieść tam. A właśnie, tu ta krowa to jest mruczek. Klina nazwała tą krowę mruczek. A dlaczego? Bo, bo miał być muczek, ale muczek tak dziwnie brzmi. Tak, bynajmniej ja z tego tak zrozumiałem, że to dlatego. No więc, więc co? My się szykujemy do mm, wyprawy na spawn. No i tyle. Czekam na wasze oceny, łapki i komentarze, czy chcecie, żeby kręcił, nakręcił z Kliną jakiś odcinek. Znaczy ja bardzo bym chciał, a po prostu na razie ciężko mi ją do tego przekonać i proszę o pomoc was. Pomachaj. Pomachaj. No uciekła. Pomacha? Nie, nie pomacha. No trudno. W każdym razie to tyle, co zrobiliśmy yy, i co zrobiłem i co Klina tam zaczęła kopać. No i wyczekujcie następnego odcinka. Na razie jeszcze nie mam pomysłu, co dalej by tu stworzyć. Oprócz oczywiście farm melona i, i trzciny. Mamy grzybki, mamy wszystko. I jeszcze chyba taką rzecz, którą bym chciał tutaj. Hmm. Może mob grinder. Aha, jeszcze takie małe wyjaśnienie. Jeśli ktoś, nie wiem, aż tak mnie lubi i wchodzi tam na stronę serwera, to widzi, że zostałem zabity przez Krlina jedenaście. Oczywiście to było przed chwilą. Po prostu Klina lubi mnie czasami tak pacnąć sobie. A ja musiałem po prostu wyjść, bo mnie tam ktoś wołał i I wyszedłem z gry i system policzył to jako ucieczka z walki. Więc zostałem automatycznie zbanowany i, i się odbanowałem teraz, żeby dalej wam to nagrać, bo wyszłoby na to, że przez cały weekend tutaj się napracowałem co nieco, a nic wam nie pokazałem. Dobra, nie przedłużając, my się szykujemy na wypad do spawnu. Spokojnie powiem wam, co zdobyliśmy lub co będziemy handlować. Tu mamy listę rzeczy, które musimy przyhandlować. No oprócz dyni, która dynia już jest. Dunia. Dunię już mamy. Czyli także trzcina, melony, kakao i krowę. No i jeszcze soul sand i, i, i te neterowe brodawki, bo to też by pasowało zrobić. Dobra, w każdym razie trzymajcie się, miłego dnia, czy tam wieczoru. No i cześć. I pamiętajcie, napiszcie komentarz, czy chcecie Krinę w następnych odcinkach, czy też nie. Pa!